Takie... Wizję cię mam. O!
O.
Masz tam granaty.
Pierdolę.
O kurde! Czemu, czemu nie mogę tego kliknąć? Co jest?
Ale co ty robisz?
Co?
Jutro Hancika, później Border na uspokojenie.
<laughs> Co?
Widzisz ten montaż?
Co robi? O, lecą! Wciąż lecą! Wciąż lecą!
Czemu ja?
Ja nagrywam. Jestem.
G M H.
O, o! Odpal to jeszcze raz. O, ale wolne! O, o.
<laughs> Nie już się?
O! Mogę się podnieść, zanim odpaliło.
Ach, dograj wiórt.
O, berech. Drzwi otwierać będzie. O! A przyznam, że zapamiętałem jako silniejsze trochę te bronie.
<laughs>
<laughs> Działa. No! Działa!
Włączyłeś u siebie?
Tak! Ale u mnie wtedy to popierdala.
Przestań. On się skikuje.
Ale typy, kurda!
To rozjebałeś, bo u mnie jesteś w innym miejscu.
No. Nie mieszczę się.
Chcesz pojechać szybciej?
Ta. Kurna, trochę to zajęło. O ludzie. Coś wolno jedziemy. To gówno, nie może szybciej jechać? O, to rucha.
O kurwa!
Aż w banio.
To.
U.
Wiem, że jest artefakt.
Ten jeszcze walczy. Skurwa głupi. Dajesz brick. Widzisz? I teraz absolutnie działa.
O ja pierdolę, się rozjebać.
Słyszysz ją? Normalnie?
No, w miarę.
U mnie jakby ktoś dał ten limiter, ale taki, że na, na całość. Ale bida. O, chyba już działa. No.
Uwaga, lecimy szybko do góry. Szybko.
Szybko! Szybko! O! Dobra.
Uwaga, jedzie drzewo.
Ja się obstra. O, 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 o.
O, a propos pięknej trawy. Okej.
Pomocy! Kurwa.
Zamknij. Jak skręcę, to se wyłączę.
O.
I poszedł kurda w sufit. Gdzie on wciął? A!
Szybko spierdalamy. Kurwa.
Poszło w psa. Tylko że kamera też poszła. Um. O, o! O, o, o! O!
O kurwa! <laughs> Flip!
Kupimy nowe. Już może to... Co? Czemu to tak bije? Co robisz?
Skraszował mi się.
Tyle.
Penis jest syreną.
Pomijaj te kurwa dialogi, bo po prostu ja czekam na tego cymba. Wolniej kurwa.
<laughs>
Przyjechał znikąd. O, o!
O!
Biegnij! Szybko!
Gotowy?
Szybko! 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 O!
Ja myślę, że szybko trzeba jechać.
Tak, szybko, szybko! Przecież zwiększa się twój poziom.
Uwaga.
sto osiemdziesiąt jeden.
Uwaga!
Dzięki.
O! <laughs> O!
A, bo to trzeba tutaj, trzeba, trzeba tutaj interakcję zrobić.
Czekaj, czekaj.
Kurwa.
Kurna.
Ja pierdolę.
Ale na kombat rzecz jasna wracamy, no bo...
To było oczywiste, nie?
No kombacz byłby.
O!
Poje, pojebany. Leo Messi, Leo Messi!
O!
O, o, możecie szybko robić.
Szybko!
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 Gdzie on jest? Z tyłu!
<laughs> To mapa na mapę padł.
Szybko, szybko, szybko!
Kurwa, zaciąłem się na tym.
Szybko!
Szybko.
Szybko! Kurde.
<laughs>
Kurwa. Nie trafiłem w kody.
On trafić nie może. Mam się celowniki zepsuły, bo mam teraz celownik na pół ekranu przy pompie.
A no, pierdolę się.
O!
Mój zwierzak podniósł beczkę.
Bęczka. O! Berech chciał w Pepsi, będę się zmieniły. Też się.
Pepsi. Patrz jak popierdala po Pepsi.
O cholera.
Znowu nie tu, prawda?
Czekaj, kurwa.
Tak.
Mm.
A, bo to chyba było niepomijalne chyba, to, to, to gówno pierdzące z tego. O!
Dupa. O! Robię co mogę, nie?
Ale wolno leci.
Chłop napierdala pajacyki, weź przyspiesz chwilę. O, napierdala.
Ty burbę podnieś.
Gdzie on jest? To szybko!
O, o, podniósł beczkę, beczka. Joink!
No już. No Maja, idź, my to już stoimy, kurna! Idź! Gdzie ona idzie?
Za dużo damage'a.
Nie. Poczekamy. Faktycznie sobie poczekamy. Jasna cholera, ale wolno idzie. Coś zrobisz? Um.
Coś się zjebało.
Ja tam też coś poleciało?
Tak.
Ale to jest kurwa wspólne. Ty kurwa.
Kurwa, najdłuższe pięć sekund.
To ta cała Alexa. O!
Przyspieszę.
O. Zamknij ry. Małpa. Holiga.
To jest kurwa.
Małpa. Holiga. I poszedł w ruch.
Kurwa, nie zdążyłem.
<laughs> Nie mam dźwięku.
Chyba się palimy.
Ta.
Ale pierdolę.
Pompa, która normalnie bije.
To znaczy ona bardzo dużo damage'a robi przy wybuchu i jak leci.
Beczka. O kurwa. No panowie, nie żebym tam.
Jakie?
I można nawet wybrać podobno.
O, no bo...
O klatki!
O, kurwa!
O, o
Szkoda.
Ale legendary!
kurwa.
No chcesz tego. Ale naprawdę, no,
Kurwa!
<laughs> Ła, dwadzieścia cztery!
patrz.
Bardzo imponujące.
Miałeś tylko mieć...
Jaki petard jest.
Błagam, zapłacę w kluczu diamentowym.
Puść go, kłamie.
O nie, kurwa!
<laughs>
Nie ma dźwięku.
Zone-shotowałem sam siebie, pomocy. Jeszcze szybko skończę po wodę.
Zaspałeś. Szybko.
Wylałem wodę, kurwa, na myszkę. Jak tam chłopaki, bawicie się? W ogóle.
Git, kurwa, really.
Dłuższe te animacje róbcie. Ludzie.
Szybko, szybko!
I wpadłem kurda w hasze.
Use my mouth for penis.
Ja pierdolę.
No i chuj!
No kurwa, bo... Ja naprawdę straciłem prędkość z górki.
Leci.
To cały czas leci. Pierdol się ktoś. O! <laughs> Szybko.
Pre-order.
Oj, szybko.
Co tu się dzieje?
Czerwony koszulk spoko.
Kurwa, Goliat w kiblu.
Bułka tam patrzy. O kurwa.
Jakiej kompilacji?
Uwaga, leci.
O,
Tam nie.
Niebieskie.
niebieskie. I wyrucha za dnia.
Co? Ale na pewno Wifon?
O ludzie, skrypty, kurde, z dzipy. Super, zaje, będzie ta mysła. Typowo będzie strzelał z beczki.
Znowu mnie skraszowało.
Panowie. O!
Tych kalibrów, nie? Co?
I... O!
O!
O kurwa, ja jebie, nie mogę patrzeć. Widziałeś to, kurwa, przecież
Co to było?
Ktoś... Tak, ktoś... O!
Kurwa, co ty pijany jesteś, tak skręcasz? O, o, kurwa, co tak wolno, halo. Jak mi kurwa, nie zatrzymuj się.
Nie powinniśmy jechać samochodem?
Jak mi kurwa. Hmm. Wprawiony w ruch chyba. Bo popierdalam.
O kurwa! O!
A, żebyś kurna pękła.
Był gejem, i potem też jest gejem.
Potem jest turbo gejem, pedofilem.
No co na...
Co?
Go widzę na ekranie, to mam trigger. U, u! U! W sensie on... Generalnie pierwszy sezon fajnie, ale w drugim sezonie...
O kurwa!
O!
Kurwa, do Sanctuary trzeba polecieć.
A dobra, to jebać Cybertrucka, ale... Kurwa!
Szybko!
Chłop tam patrzy. O kurwa.
U!
Dawaj.
Nie. Kurna, bangarang!
No.
William, że miałem Wilhelm Screama jak
Aha. Kurwa, kierowcy nie ma. U!
do Kaczarada i wtedy ci zaskanuje z niego partę.
Eee, kurwa, jakiś kaczoland, kurwa, myślałem sobie, kurwa, co on w ogóle pierdoli, też dostaję.
Znaczy, żeby wszystkie wyzwania na...
Ej!
Ja ci dam, kurwa.
To daj.
Nie rób, nie rób szybko.
Dobrze.
Nie rób, kurwa!
Jest znaczek, żeby wszystkie challenge na wszystkich mapach robić.
Ale mapa go wyjebał. Ale kurda, Subway Surfers. Kurda, pojebało się. O!
Czas na filtr. Oj.
W lidze aktualnie był.
O! O! O!